To widzisz, bo masz jakieś szpony Kha'Zixa.
Jaki targ? Pracodawczyni Chorwata. Mówiłem ci. Nie odpuszczałbym tego tropu. No dobra.
No ty... Po co do mnie dzwonisz?
Anger!
Co?
Chcę z tobą się pierdolić. Anger! Rozumiesz? Zapinaj mnie w dupę. Proszę.
Rico, ty się dobrze czujesz?
Słucham. Niestety nie.
Czemu nie?
Bo z jebanym kolegą gram w wyzwanie, wyzwanie albo prawda, czy coś takiego stylu. Odpowiedz mi.
Gdzie ty teraz jesteś do jasnej cholery? I czemu... Co jest z tobą nie tak, człowieku?
Co jest z tymi kurwa zadaniami, lepiej powiedz!
I
Muszę do domowej osoby zadzwonić, żeby powiedzieć, że chcę z nim się pierdolić. Odpowiedz mi, pierdolimy się czy nie pierdolimy?
No oczywiście, że tak! Nie ma na co czekać, chłopie!
Dobra kurwa, ja na zmianę, ja zapinam, później ty zapinasz. Siema, dzięki.
Dobra. Siema.